Witajcie w kolejnym dniu i teraz na pewno ostatnim dzień vlogowym tego tygodnia, bo weekend mamy zaplanowany popłynąć, więc raczej nie będę się pokazywał publicznie. Parę spraw. Ja wiem, że za wcześnie jeszcze, żeby oceniać, ale dwa odcinki już wleciały i tak naprawdę bardzo znikome są negatywne opinie, jakieś negatywne komentarze, konstruktywne komentarze, co bardzo mnie cieszy. Co do pasów na masce przez dach, tych takich moparowskich, ja byłem pewien ogólnie, że zjedziecie cały pomysł. Natomiast ja czytałem po forach internetowych właśnie Chryslerów, Dodge'ów, Magnum, Chargerów i ogólnie tych Hemi, Mopar, co robi części, to te pasy są naprawdę w pytkę i widzę, że faktycznie w komentarzach się to sprawdza. Nikomu nie przeszkadzają takie pasy na odpowiednim aucie, bo co innego, gdybym ja sobie to zrobił na Astrze jakiejś, tak? Czy nie wiem, na A3, czy na Skodzie jakiejś, czy tutaj na Mazdzie 6. Ale moparowskie pasy na silniku Hemi widocznie nie są złe i zostały pozytywnie odebrane. Co do radyjka, jedna osoba podesłała mi fajne radyjko, Sirius się nazywa, ono jest też OM-owskie, ale już takie bardziej na wypasie, więc nad nim będę się zastanawiał. Co z klamkami? Dlaczego zostały w chromie? No dlatego, że z doświadczenia wiem, że ten chrom na klamkach, on po prostu bardzo często, znaczy te folia na tych chromach, tam gdzie są zagięcia, ona po prostu odchodziła, zaś mi się chce kichnąć, jak kichnę, to ludzie pouciekają. Odchodziła, więc jeszcze kombinuję, jak to zrobić, no ale myślę, no, że no jeżeli będę miał to malować czy coś, no to będę wolał to zostawić raczej w chromie, bo to za dużo jest roboty. Ja wiem, że z chromu malowanie i tak odpada, chyba że dipem. No ale wszystkie elementy czarne są w połysku na dip w macie, więc myślę bez sensu, że ten dip pod rękami też będzie schodzić. Więc póki co jest jak jest. Dzisiaj obniżymy go troszeczkę, zajmę się tym zderzakiem. Jak widzieliście, lampy jednak zrobiliśmy w taki sposób, a nie inny. Oczywiście jest to nielegalne i nie zachęcam do robienia takich rzeczy. Dziwne, że jeszcze ktoś mnie nie zjechał za to. Natomiast bardzo dobry, powiedzmy, przepustowość ma ta folia. To jest stek, bardzo kurde droga folia, jak się okazało, bo materiału na dwie lampy za 200. Wyobraźcie sobie, to jest naprawdę tragedia. Ktoś tam pytał, czy napisał swoją, powiedzmy, opinię, jak nie gruz, jak tu świeci cały czas czek 24/7. Czek świeci od kiedy się rozszczelnił ten kolektor i jest to czek od sondy, no dlatego sprawdzam po korektach i widzę, że go dolewa, więc no, spierdziela to powietrze, więc no, nie ma sensu na razie ani stroić gazu, dopóki nie zrobimy tego kolektora. Wiem, że sonda jest cała, a że będziemy te katy wyrzucać i dawać tam tłumiki.
No to kolejna nielegalna rzecz. No to na razie po prostu tego nie ruszam i nie pałuję go, nie butuję, oprócz ostatniego nagrania na potrzeby filmu po prostu nagrałem i to jest tyle. Teraz jeżdżę naprawdę, no wczoraj wracałem z Gliwic, to jechałem całą drogę między 120 a 140 i nie było problemu. Raz tam tylko sprawdziłem, czy ma blokady na 200 i nie ma, i na 250 też nie ma. A to tylko raz <laughs> sprawdziłem. Natomiast brakuje tylnych rezonatorów. To przeszkadza w trasie. Jak ma 2000 obrotów, naprawdę ryje to banie, więc takie same buzery, po prostu tylko 250 mm długie dam przed końcówkami, po środku powiedzmy. Nie wpływa to jako tako na dźwięk wydobywający się z wydechu, ale nie niesie po budzie. Naprawdę te buzery polecam. Ja chyba muszę do nich napisać jakiś sponsoring, bo tak z dupy z nimi wyskoczyłem, ale są to tłumiki, które się naprawdę sprawdzają. Dobra, idę teraz, jestem pod Leroy, idę do Leroy po regały metalowe, do Łukasza, do warsztatu, bo tam już jest tyle moich gratów i wszystko to leży gdzieś w kącie, więc pomyślałem sobie, że kupię takie regały, uporządkujemy to, żeby to było no, czyściutko, no, bo to takie, ja też wykorzystuję tych moich znajomych, rzucam te graty tam, a tak jak będzie regał, będzie wszystko ok. Co do dyfuzora z tyłu, ktoś mówił, żeby zrobić, nie, te końcówki muszą być cofnięte, zdecydowanie, bo one naprawdę na zimnym wystają dosłownie tylko tyle, że widać napis buzer, ale wczoraj jak zobaczyłem, jak one się nagrzały, to takie dwa kutasy wystawały, że mówię, no nie, no trzeba to cofnąć, więc cofnijmy to razem w środę, razem z wstawieniem tych dwóch tylnych rezonatorów. Idziemy robić. Stara moja bluza ze Skarpy Bytom. Pozdrawiam Bytom. Sekcja sportów siłowych wtedy jeszcze istniała, teraz już chyba to nie istnieje, niestety, ale zdobywaliśmy wtedy świat. Oj, jakie ja robiłem wtedy wyniki. A, i jeszcze jedno, czemu, żeby teraz lepiej było 50 w łapie, a potem auto? No ale ja wam teraz powiem tak. Ja wiem, że są miłośnicy dużych rozmiarów, mnóstwa sterydów, siły i tak dalej. Ja jestem zawodnikiem. Oczywiście ja przerabiałem taki temat kiedyś, ale ja jestem zawodnikiem, więc dla mnie siła i masa ma być w momencie, kiedy ja startuję, kiedy ja tego potrzebuję. Dla mnie nadmierna masa jest po prostu obecnie niepotrzebna. Już przeszedłem ten etap, powiedzmy, jarania się wielkością swoją, więc powiedzmy te 48 w łapie mi wystarczy, naprawdę. Wiadomo, że jakbym miał poniżej 45, to bym się źle czuł, no ale to już jest choroba psychiczna, prawda? Muszę mieć teraz na względzie, że jestem na podtrzymaniu, czyli jestem na TRT, na mostku, powiedzmy jedna mała dawka co niedzielę i to jest tyle, nie potrzebuję. Waga 110, 108, 110 kg to jest taka moja waga, przy której naprawdę czuję się dobrze. Nie potrzebuję ważyć 120 kg cały czas. Kiedyś niektórzy to zrozumieją, jak pomęczą się troszeczkę z większą wagą i zrozumieją, że nie warto cały czas próbować być w formie, bo raz, że to niszczy banie, a dwa, że obciąża organizm.
A lepiej się wszystko robi w swojej wadze. Zakres 100-110 kg dla mnie jest po prostu idealny. Dobra, idę do tego Leroy, bo się znowu rozgadałem, a tam dezynfekcja, maseczki, rękawiczki, kurwa, chuje moje. Dobra. No to zrobiłem zakupy. Jest 11:20. Zapomniałem, że tylko osoby starsze <laughs> robić zakupy. Wchodzę, ochroniarz mnie zatrzymuje, że no niestety, ja mówię to kiedyś się brało osoby starsze, żeby kupiły ci papierosy, tak teraz o, mówię, to wezmę osobę starszą, żeby poszła mi kupić regał. On mówi, że mogę znaleźć jakąś starszą osobę i wejść z nią jako opiekun. No ale patrzę się, no nie ma starszych osób, więc przyjadę później po ten regał. <laughs> Nie, ja rozumiem, oczywiście, jak najbardziej, ale po prostu mi się zapomniało. <laughs> Kurwa. Tak, ten przód, kurwa, siadł tak idealnie, tak idealnie. Niestety muszę zrobić taki zabieg dosyć niefajny dla auta, czyli dać między sprężynę to, bo no tam skok zawiasu jest, znaczy tego amora jest inny. Wiadomo, że powinienem dać sportowy amor, natomiast tutaj są nowe amortyzatory, więc myślę pociągną trochę, a dopiero potem się zmieni. Ale niby miało iść tylko 3 cm w dół, ale jak to założyliśmy, to on, no kurwa, siadł z 6-7 w dół, tak naprawdę, widocznie ciężki przód. Wygląda to pięknie, natomiast tył jest cały czas wysoko, no bo jak miało iść 3, żeby było równo, to jak tu poszło 6, to teraz jest tył znowu wyżej i wygląda to jak taki drag race, więc ten tył też musimy obniżyć. Będę szukał tylnych sprężyn, na razie nigdzie nie mogę znaleźć. Widziałem, Vogtland zrobił, ale sprzedają całe zestawy za 9,5 stówek. Gdyby się zdecydowali sprzedać mi sam tył, muszę do nich napisać, to tył miałby iść o 35 w dół. Także kombinuję, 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 a za chwilę Wam nagramy, jak on siadł. Wygląda to według mnie, moim zdaniem, obłędnie, bo komuś może się nie podobać, tak? <laughs> Dobrze, tak to siadło. Są po dwa poliuretany, żeby nie dobijało. No tył jest jeszcze wysoko, ale zobaczymy, co z tym tyłem, bo też prawda jest taka, że jak ludzie siądą z tyłu, bagaże pójdą i tak dalej, to też nie możemy go za bardzo obniżyć. No te dwie końcówki musimy cofnąć, ale robotę robi, tutaj kurwa Intercars zrobił approved. Mówią, że mogę przyjeżdżać bez wstydu, bo wcześniej mówili, że się tu nie pokazywał jakby tak wysoko. Wiocha jak chuj, no. Czekam na Jasia, aż przyjdzie, żeby mi poszukał spinek. No jest różnica między tym tyłem a przodem. Ale czy aż taka? Nie wiem, kurwa, no jak myślicie? Ja myślę, że tył ma bardziej miękkie te sprężyny, więc jak ktoś tam siądzie, to też... No nie wiem, sam nie wiem, naprawdę. Jezu, te końcówki mnie wkurwiają. Zawsze co jakiś problem z tymi końcówkami jest, kurwa. W środę to ma zrobić. Nie sposób go teraz nie ograć.
Ale zamazane. Ale siedzi. Ale siedzi. Już miałem kurwować na gaz. Jak wiecie, wczoraj mówiłem, że się odłącza i nie wiem, o co chodzi, czy go nie wystroić będzie trzeba. No a dzisiaj, jak robiliśmy zawias, potem jak wyjechałem, on co chwilę przełączał się z beny na gaz i takie to, wiecie, jest takie to odczucie jakiegoś spadku mocy na chwilę, nie? I mówię, co jest grane? Patrzę się na ten przełącznik gazu, on nie świeci w ogóle, wyłączony całkowicie, nie? Mówię, kurwa. I już miałem mówić, że dramat, już miałem być zły. No ale zerkam pod tą maskę, tam gdzie grzebaliśmy. Poruszałem tymi kabelkami, się zapaliło. Mówię, kurde, może gdzieś coś, mówię, masa przykręcona. No i tam do plusa od sterownika gazu po prostu poluzował się kabelek, znaczy śrubka. Przykręciłem, wszystko działa. I oby zawsze to były takie drobnostki. A dojdziemy z tym autem do ładu. Teraz wygląda. Tak, teraz przeglądałem komentarze na poprzednim filmie i jak na poprzednich filmach, kiedy była mowa o pasach moparowskich, to posiadacze Hemi i innych takich wypowiadali się pozytywnie. Teraz widzę, że jednak się podzieliły opinie. Jednym się nie podobają te pasy. No ale tak jak mówiłem, no nie jest to jakaś tam Astra czy coś, żeby te pasy źle siedziały. Ja i tak zrobię, dlatego że po prostu mi się podobają i będą w takim stylu, jak Wam teraz pokażę. Mało tego, taki dodatek, jaki sobie dzisiaj zrobiłem, o którym wcześniej mówiłem, to jest agrotuning, to jest rodem z, o Jezu, z Need for Speeda. <laughs> I tutaj biorę pełną krytykę na klatę, możecie cisnąć. To jest po prostu coś, co chciałem mieć, coś, co mi się podoba i nie każdemu musi się podobać, bo jak wiadomo, są gusta i guściki, ale obiecuję, że nie będę zwracał uwagi, jak będziecie tak bardzo krytykować. O, jakiś wypadek chyba widzę. Dobra. Dobra, pokazuję Wam, jak to działa. To się wyłącza, kiedy załączają się światła mijania. To jest tylko na postojach, tak o, dla pokazu. Także teraz możecie jechać, a mi się to mega, mega, mega podoba. Ogólnie cała komora silnika jest oświetlona na czerwono. No i słuchajcie, na zakończenie vloga muszę tylko dać pewną informację, bo jak słyszę niektóre rzeczy w internecie, to normalnie, że to się kurwa nie nudzi. KFD nie jest firmą Salsura, nie ma nic wspólnego z BPC, który jest peptydem aminokwasów, nie ma nic wspólnego z Galavitem. Tak? Koniec, kropka. Nie słuchajcie bzdur, naprawdę, bo to ja czasami się zastanawiam, czy to się kiedykolwiek komuś znudzi, nie? Tyle na dzisiaj, nara.